Wkraczamy dziś w siedemdziesiąty piąty rok działalności Politechniki Białostockiej. Przez te lata przeszliśmy długą drogę. Od wieczorowej szkoły inżynierskiej do kwitnącej uczelni, która jest ważnym ośrodkiem akademickim, silnie oddziałującym na otoczenie. Uczelni, która w nowoczesnych laboratoriach kształci inżynierów dwudziestego pierwszego wieku. Prowadzi badania przyczyniające się do rozwoju gospodarki, zdobywa patenty, a poprzez stale wzrastające umiędzynarodowienie coraz silniej zaznacza swoją pozycję w świecie. Uczelni, która kieruje się zasadami wolności nauczania, badań naukowych, twórczości artystycznej oraz autonomii społeczności akademickiej. Uczelni, która realizuje misję o szczególnym znaczeniu dla społeczeństwa. Uczelni, która wnosi kluczowy wkład w innowacyjność gospodarki, przyczynia się do rozwoju kultury oraz współkształtuje standardy moralne obowiązujące w życiu publicznym. Rok akademicki dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia cztery ogłaszam za otwarty.